Dziś spojrzymy na Ironmana dwa z dwa tysiące dziesiątego roku. Przyjrzymy się każdej scenie z lupą, albo przynajmniej z dużą ciekawością. I znajdziemy jakieś fajne detale nawiązania do innych filmów, które mogliśmy przegapić. A jest ich sporo, Marvel wie, jak ukrywać niespodzianki. Na początku poznajemy rodzinę Vanko. Tata leży chory, a syn Iwan czuwa przy nim. W ostatnich chwilach życia ojciec zdradza mu wielki sekret. Jak działa reaktor łukowy, czyli to, co napędza zbroję Ironmana. Potem widzimy, jak Iwan buduje swój własny reaktor. Co ciekawe, scena wygląda prawie tak samo jak ta z pierwszego Ironmana, kiedy Tony składał swój pierwszy reaktor w jaskini. Tylko zamiast geniusza miliardera mamy wkurzonego Rosjanina z papugą. W pracowni Iwana na ścianie wisi masa wycinków i artykułów o reaktorach łukowych i Tonym Starku. Wygląda to trochę jak tablica szaleńca, który łączy kropki, ale jest jeden szczegół, który warto wyłapać. Jeden z artykułów zostaje podpisany przez Roba Downa. Brzmi znajomo? No właśnie, to sprytne nawiązanie do Roberta Downey juniora, czyli aktora, który grał Tony'ego Starka. Jeżeli film Ci się spodoba, możesz zostawić lajka i subskrypcję, a teraz lecimy dalej. Tony pojawia się na Stark Expo, wielkim pokazie technologii, gdzie wszystko świeci, lata i robi wow. Wśród atrakcji leci stare nagranie jego ojca, Howarda Starka, który pokazuje swoją wizję miasta przyszłości. Niby stary filmik, ale okazuje się, że to nie tylko wspominki. Tony później wykorzystuje ten plan do stworzenia nowego pierwiastka, który zastąpi trujący pallad w jego reaktorze. Na Stark Expo pojawia się też kilka znanych twarzy i to nie byle jakich. Możemy zobaczyć Larry'ego Ellisona, współzałożyciela Oracla, i jest też klasycznie Stan Lee. Ale uwaga, tym razem został przebrany za Larry'ego Kinga, słynnego amerykańskiego dziennikarza z charakterystycznymi szelkami. I jeszcze na chwilkę pojawia się Seth Green, aktor komik, a teraz czas na jedną z najciekawszych ciekawostek, która może nieźle zaskoczyć. Pamiętacie tego małego chłopaka w masce Ironmana, którego Tony ratuje przed robotem na Expo? No to uwaga, to był młody Peter Parker. Tak, czyli sam Spider-Man. Potwierdził to sam Tom Holland. A wiecie, kto zagrał tego chłopaka? Max Favreau, czyli syn reżysera filmu. Teraz robi się jeszcze ciekawiej, bo reżyserem filmu był Jon Favreau, który w filmie gra też Happy'ego, czyli ochroniarza Tony'ego. A o Maxie jeszcze wspomnimy w dzisiejszym filmie. Przenosimy się do sceny w Senacie, gdzie Tony zostaje przesłuchany przez specjalną komisję. Na jej czele siedzi senator Stern, typ, który ewidentnie nie przepada za Tonym. Stern próbuje zmusić Starka, żeby oddał zbroję rządowi, ale Tony jak zwykle gra na własnych zasadach i robi z całego przesłuchania jedno wielkie show. Show, które kończy tekstem.
Sprywatyzowałem światowy pokój.
Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że w Zimowym Żołnierzu dowiadujemy się, że ten cały Stern pracował dla Hydry.
Tony na przesłuchaniu rzucił jeszcze, że może zostać sekretarzem obrony.
Ale jak poprosicie, mogę zostać sekretarzem obrony.
Wszyscy się śmiali, ale w komiksach Invisible Iron Man naprawdę przejął na chwilę tę robotę. Potem słyszymy Justina Hammera, który mówi:
Tony Stark wykuł miecz, a jednak upiera się, że to jedynie tarcza.
to nie tylko ładne zdanie, ale też subtelne nawiązanie do dwóch ważnych agencji w Marvelowym świecie. Tarcza to ekipa, która zajmuje się zagrożeniami głównie z wewnątrz, a Miecz to agencja, która pilnuje już całego kosmosu i broni Ziemi przed niebezpieczeństwem z gwiazd. W kolejnej scenie zeznaje nowy Rudy. W rolę Jamesa Rhodesa wchodzi Don Chudley, który zastępuje Terence'a Howarda. Podobno z Terencem nie dogadali się finansowo. W pewnym momencie możemy też zajrzeć do telefonu Tony'ego. Jest tam aplikacja Illuminati. To nie żart. W komiksach Tony naprawdę należał do tej tajnej grupy. Byli tam Doktor Strange, Black Bolt z Inhumans, Profesor Xavier z X-Menów, Reed Richards z Fantastycznej Czwórki, Namor z Atlantydy, a później dołączył nawet T'Challa z Wakandy. Gdy Pepper wchodzi do biura Tony'ego, w zwolnionym tempie możemy zobaczyć, że on pstryka palcami. Dopiero wtedy zapala się światło za nim. To fajny szczegół, bo jego wynalazki często reagują na gesty albo dźwięki. Następnie w laboratorium Tony'ego widać całą ścianę z jego zbrojami, od Mark jeden do Mark cztery, a na stole wyświetla się też hologram, który pokazuje, że Tony już pracował nad zbroją w walizce. Efekt? Później mogliśmy to zobaczyć na torze w Monako, kiedy wbił się w zbroję w sekundę. Iwan dostaje bilety na wyścig Monako i nowy paszport, nadane Borys Turgenow. I właśnie to nazwisko widzimy na naszywce, gdy Iwan wchodzi na stadion. Ten Turgenow to ten sam gość, który w komiksach zabrał ojcu Iwana jego kombinezon. Widzimy też, jak Happy sparuje z Tonym na ringu bokserskim. To fajne nawiązanie do komiksowego Happy'ego, który też był bokserem. A potem poznajemy kolejną ważną postać, Nataszę Romanow, czyli Czarną Wdowę. Tylko że tutaj działa pod przykrywką jako Natalie Rushman. Co ciekawe, z jej akt i doświadczenia zawodowego dowiadujemy się, że wcześniej pracowała dla Justina Hammera. W Monako mamy też fajny moment, gdy Tony spotyka się na chwilę z Elonem Muskiem. Tak, tym gościem od Tesli i SpaceX. Tymczasem Pepper i Tony ustawiają się razem do zdjęcia i to zdjęcie potem możemy wypatrzyć w pierwszej części Avengersów. Wystarczy spojrzeć za bar w Stark Tower. Potem Tony i Pepper spotykają Justina Hammera, a razem z nim jest znajoma twarz z pierwszej części Ironmana, Christine Everhart, czyli reporterka z Vanity Fair. A na wyścigu za jedną z band pojawia się napis Maximilian Favreau, a Max Favreau to syn reżysera filmu, czyli naszego Happy'ego. Potem mamy fajny moment. Tony zakłada swoją zbroję Mark piąty Prosto z walizki. To spory przeskok w porównaniu do pierwszej części, gdzie potrzebował całego warsztatu, żeby się w nią wpakować. Teraz wystarczy szybki ruch i gotowe. Widać, że Tony robi postępy i sprzęt robi się coraz bardziej przenośny. Choć ta zbroja jest trochę wrażliwa na elektryczne ataki Iwana. Za to w Avengersach już widzimy, jak zbroja absorbuje pioruny od Thora i zamiast zaszkodzić, daje Tonemu turbo doładowanie. A i jeszcze jedno, przy zakładaniu widać, że uchwyt na stopę jest po obu stronach walizki, więc łatwiej i szybciej włożyć zbroję. Kiedy Tony analizuje reaktor Iwana, na ekranie pojawia się moc tego urządzenia. jeden i osiemdziesiąt dwie setne gigadżula na sekundę. Dla porównania Tony już trochę ulepszył swój własny reaktor, ale przypomnijmy sobie, że ten oryginalny, który zrobił sobie w jaskini, miał moc około trzy gigadżule.
Right.
Jeśli się nie mylę, to trzy gigadżule na sekundę.
Czyli ten Iwana jest prawie dwa razy słabszy niż to, co zbudował sam Tony, siedząc po ciemku z drutami i lutownicą. W areszcie Tony rozmawia z Iwanem, który rzuca mu ważną lekcję. Jeśli zranisz Boga, ludzie przestaną w niego wierzyć.
Jeśli zadasz Bogu ranę, ludzie przestaną w Niego wierzyć.
Tony słucha uważnie i okazuje się, że naprawdę jest pojętnym uczniem. Tę myśl później wykorzystuje podczas walki z Thanosem. Justin Hammer pomaga Iwanowi uciec z aresztu i wita go potem w magazynie. Ale ten magazyn to w rzeczywistości jeden z magazynów należących do Elona Muska, właściciela SpaceX. Iwan z łatwością wkrada się do systemu Hammera i przejmuje kontrolę nad zbrojami, które miały być kopią Ironmana. Tony szykuje się do swojej wielkiej imprezy urodzinowej, a Natasha pomaga mu zakryć siniaki. Na samej imprezie D J-em jest D J A M, czyli Adam Goldstein. Niestety nie dożył do premiery filmu. Na napisach końcowych możemy jeszcze zobaczyć, że film został zrealizowany ku jego pamięci. A kiedy Tony rozmawia z Pepper, dowiadujemy się czegoś dość nietypowego. Tony właściwie nie ma otworu na siusiu.
Właśnie się zlałeś w strój.
Zamiast tego ma specjalny filtr, który pozwala mu nawet to później pić. To może być sekret, jak im udało się wytrzymać tak długo w kosmosie z Nebulą. Rhodes, trochę wkurzony na całą tą imprezę, zakłada starą zbroję Tony'ego, czyli Mark drugi i uwaga, to właśnie wtedy po raz pierwszy w filmach Marvela słyszymy nazwę War Machine.
Do you want to be the war machine?
I dochodzi do walki, podczas której przebijają się piętro niżej, gdzie widzimy Pepper, która się przestraszyła. Z kolei Natasza zareagowała w inny sposób. Z wdziękiem zrobiła swoją pozę bojową. Po tej sprzeczce Rudy zabiera zbroję do siedziby sił powietrznych. W tym czasie Vanko mówi Hammerowi, że nie będzie robił zwykłych zbroi na zamówienie, tylko automatyczne zbroje roboty.
Drone better.
Robot lepszy.
Hammerowi nie za bardzo spodobał się ten pomysł. Ale co ciekawe, w Iron Manie trzy widzimy, że automatyczne zbroje to wcale nie taki zły pomysł, bo sam Tony je zaprojektował i naprawdę dawały radę.
Tony siedzi sobie spokojnie w donacie, gdy nagle odwiedza go sam Nick Fury, a za jego plecami narysowaną na ulicy widzimy godzinę trzecią szesnaście. To nawiązanie do słynnego wersetu z Ewangelii Świętego Jana. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. I tu Marvel trochę podpowiada, że Tony to taki syn, który może uratować świat. Fajna symbolika, ale porównywać go do Boga. Potem Tony i Fury trafiają do lekko zdemolowanego domu Tony'ego, gdzie Fury przekazuje mu walizkę z rzeczami po jego ojcu. I tu ciekawostka, Tony ma na sobie identyczny szlafrok, jaki miał Howard Stark w jednej ze scen serialu Agentka Carter. A w skrzynce Howarda możemy znaleźć prawdziwą perełkę. Pierwszy prawdziwy komiks Kapitana Ameryki. A w notatkach Howarda natrafiamy na rysunek sześcianu, coś na wzór Tesseractu, potężnego artefaktu, który później pojawił się w całym uniwersum. I skoro już o Tesseractie mowa, Tony otwiera skrzynkę z napisem Projekt Pegasus. To nazwa rządowego programu, który zajmował się badaniem nad Tesseractem. Tony w końcu dociera do nieznanego mu nagrania swojego ojca, w którym Howard mówi mu, że to właśnie Tony jest przyszłością. To nagranie mogło zainspirować Tony'ego, żeby nagrać coś podobnego dla swojej córki w Avengers Endgame. Stark jedzie do biura i kupuje truskawki, ale uwaga, płaci za nie zegarkiem. Jeśli się dobrze przyjrzymy, to prawdopodobnie ten sam zegarek, który dostał od Obadiaha Steina w pierwszej części filmu. Tony z biura zabiera makietę miasta przyszłości, stworzoną przez Howarda Starka. Na podstawie tej makiety później okazuje się, że Tony tworzy nowy pierwiastek. Podczas tworzenia osprzętu do stworzenia nowego pierwiastka, agent Coulson wręcza Tonemu prototyp tarczy Kapitana Ameryki. Dokładnie ten sam, który widzieliśmy w pierwszej części Ironmana. Porównując nowy reaktor Tony'ego do tego z pierwszej części, widzimy różnicę. Zamiast klasycznego okrągłego kształtu, nowy reaktor ma formę trójkąta. Agent Coulson mówi, że jedzie na tajną operację do Nowego Meksyku.
Przydzielono mnie gdzie indziej. Jadę do Nowego Meksyku. Fantastycznie.
A wiecie, co tam się wydarzyło? W scenie po napisach mamy małą sugestię. Zobaczyliśmy tam Mjolnira. Przenosimy się na wystawę, gdzie Justin Hammer prezentuje swoje nowe technologiczne cuda. I jeśli dobrze się przyjrzymy logu jego firmy, to może ono przypominać pałac Asgardu. Rhodes pokazuje swoją nową zbroję, ale zostaje zhakowana przez Iwana Vanko. I jego wirtualny wyświetlacz nagle zmienia język, pojawia się rosyjski. Drony Vanko ruszają do ataku i rzucają się na Toniego. W tym czasie Natasza razem z Happym włamują się do siedziby Hammera, gdzie rozprawiają się z ochroną jak prawdziwi zawodowcy. No, bardziej Natasza. A podczas walki Tony wykonuje unik, który już dobrze znamy z pierwszej części filmu. Justina Hammera zabiera policja. W trakcie walki też możemy zobaczyć jeden niesamowity detal. Tony używa laserów, które potrzebują chwili na naładowanie. Jeśli uważnie spojrzymy na lewy panel jego zbroi, zobaczymy, jak pasek ładowania powoli rośnie. Taki fajny detal. Iron Man razem z War Machine pokonują Iwana Vanko, używając tej samej techniki, którą wcześniej zobaczyliśmy w salonie Tony'ego podczas tego wielkiego wybuchu. Po całej akcji Tony rozmawia z Nickiem Furym, a w tle na dużym ekranie widzimy nagranie które zostało nagrane podczas akcji w Niesamowitym Hulku. Ale to nie wszystko, widzimy też mapę, na której zaznaczono kilka ciekawych miejsc. Los Angeles, gdzie jest dom Tony'ego, Nowy Meksyk, czyli miejsce, gdzie spadł Mjolnir, Norwegię, prawdopodobnie miejsce przechowywania Tesseractu i jeden punkt w Afryce, który najprawdopodobniej jest Wakandą. Jeżeli film Ci się spodobał, możesz zostawić lajka i subskrypcję. A na tym kanale znajdziesz wiele więcej takich materiałów.